Po polsku mówimy na zdrowie, bo zdrowie jest najważniejsze. Ale jak mówimy po angielsku i dlaczego słyszymy to słowo nawet kiedy nikt nie pije alkoholu? Kiedy wznosimy toast albo stukamy się bez skojarzeń kieliszkami, mówimy na zdrowie. I pewnie już wiecie, że po angielsku jest to cheers.
Why are there two glasses of wine out?
Because one of them is for you. Cheers. Okay, bye-bye.
Jeżeli chcemy przy tym powiedzieć, czyje zdrowie pijemy, czyli za solenizanta albo zdrowie solenizanta, to cheers to.
Jenna, what are you doing here? You're supposed to be on a plane.
I explained to Charles that I was just pretending to be an alcoholic to get on camera. And we laughed, and he said I can drink as much as I want. So cheers to good friends.
I to jest wszystko dosyć łatwe i oczywiste, ale niektórzy z Was mi piszą, że spotykają się z tym słowem również w sytuacjach, które nie mają nic wspólnego z imprezowaniem. Co to może wtedy znaczyć? Może się dziwicie, ale po brytyjsku w języku potocznym to samo słowo, czyli cheers, może oznaczać cześć. I to zarówno na powitanie i na pożegnanie, czyli tak samo jak polskie cześć.
Morning, love.
Cheers. Where are you off to?
I'm going down the lab to see the boys.
Niektórzy Brytyjczycy w tym samym znaczeniu zmieniają to słowo na cheerio. I znaczy dokładnie to samo. Jest charakterystyczne dla raczej starszych osób, więc przetłumaczylibyśmy to na polski jako czołem albo serwus.
Cheerio, girls. I'll see you later.
What are you doing?
I'm Superman. I'm going up.
It's lovely. Come up.
O dziwo to słowo ma jeszcze jedno znaczenie. Również po brytyjsku i również w języku potocznym. Cheers może też oznaczać dzięki.
How old is he?
17!
Is he old enough to smoke? Oh, ta. Keep a pack. Oh, cheers.
Ale wracając jeszcze do znaczenia cheers jako na zdrowie, no to po polsku na zdrowie mówimy i przy okazji toastu, i kiedy ktoś kichnie. Po angielsku są to dwie zupełnie inne sytuacje, więc gdy ktoś kicha, mówimy bless you, czyli tak jakby dosłownie niech cię błogosławi. Nie ma to za bardzo religijnego zabarwienia, po prostu tak się przyjęło. Słowo cheer, albo po amerykańsku cheer, jest też czasownikiem, który ma kilka znaczeń. Na przykład możemy się z nim spotkać w wyrażeniu cheer up, czyli rozchmurzyć się.
Are you kidding me with this line? I'm gonna ask Santa for the last 45 minutes of my life back.
Oh, would you cheer up? We're in Santa's village with our daughter. Where were we a year ago?
We were at the beginning of this line.
I możemy tego zwrotu też użyć w odniesieniu do innej osoby, bo możemy też cheer someone up, czyli komuś poprawić humor.
And you got my number. Most of my other patients are nearby, so I'm never far away.
What if he needs to,
No, don't worry. You're not here for any of the physical stuff.
What am I here for?
To cheer him up, I guess.
Natomiast samo słowo cheer może też oznaczać okrzyki albo wiwat.
Accompanied by the Duke of Edinburgh, the Queen waves acknowledgement to the welcoming cheers.
Tu pojawiło się to jako rzeczownik, ale pochodzi on od czasownika, który oznacza wiwatować, krzyczeć albo wznosić okrzyki.
The last two riders were Barristan Selmy and Rhaegar Targaryen. When Rhaegar won, everyone cheered for their prince.
I właśnie od tego słowa, czyli od cheer, pochodzi cheerleader, z braku lepszego tłumaczenia cheerleaderka, czyli dosłownie dziewczyna, która prowadzi okrzyki, a więc tańczy, krzyczy i zarządza tymi okrzykami, kibicując w ten sposób swojej drużynie. Najczęściej jednak ze słowem cheers spotkamy się właśnie w znaczeniu na zdrowie, czyli podczas imprezy. A gdybyście chcieli wiedzieć więcej na temat tego, co mówić na imprezach i jakie są różne rodzaje imprez, to w mojej nowej książce, czyli Władaj i gadaj, jest o tym rozdział numer 8, który jest zatytułowany Sylwester, domówka i podpieranie ścian. Uważam, że bardzo przydatny temat. Podsumowując, kiedy wznosimy toast, po angielsku mówimy cheers, tak powie Brytyjczyk, a Amerykanin cheers i to oznacza na zdrowie. Po brytyjsku w języku potocznym to samo wyrażenie może też oznaczać cześć albo dziękuję. Natomiast samo słowo cheer to wznosić okrzyki albo wiwatować lub rzeczownik okrzyki lub wiwat. Od tego pochodzi też cheerleader, czyli cheerleaderka. Mamy to słowo też w takich wyrażeniach jak cheer up, czyli rozchmurzyć się, i cheer someone up, czyli poprawić komuś humor. Mam nadzieję, że pomogłam. Wydawałoby się, że tak stoję i nic nie robię, nie? Ale ja myślę. To jest bardzo ważna czynność. Co ja tu mam w tej kieszeni? Nic. I tu? O! Chusteczkę! Polecam chusteczki bawełniane, niejednorazowe, higieniczne.